Włączyłeś?
No. No jest. Druga ryba.
Ale się to udało między drzewami.
Piękna. Udało się go wyciągnąć. Teraz zobaczymy, czy to duża ryba. Jaka to jest ryba. Na ogromno to nie wygląda, ale możliwe, że będzie dwuja. Nie będziemy. Nie, zobaczymy. Piękna ryba.
Przynajmniej to nie waginer, to może nie pęknie.
Ale pięknie, piękna akcja, także pomiędzy drzewami udało się ją tak... O, popatrzcie, tu nawet ją widać lekko.
Drugi płynie. U ciebie jest. Tam.
To ja, to jest ten mój cały czas.
Zaganiasz go?
No. Będzie dobra ryba. Podobny do pierwszego z tego miejsca, bo dopiero przyjechaliśmy. No i widocznie tutaj się kręcą ryby, nie wyżej.
No w podobnym chyba miejscu, nie?
No to jest przy tym miejscu, gdzie pierwsza ryba u mnie usiadła. No to jest dobra ryba.
Nie wiem.
Moim zdaniem to może być, będzie dwuja z plusem. Ale nie będziemy chyba, nie wiem, zobaczymy. Pięknie idzie. W żywca.
Przytrzymuję paluchem.
Dobra ryba, ty, Krzysiu.
O.
Dobra ryba.
Z 2,20.
Dlatego kończę, kurwa,
Płyniemy se, gadamy, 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 gadamy. Mówię, ty, ryba pod drzewem. Ale gdzieś zniknął.
Tego nie widzę.
Oj, tylko zobaczył.
Odciągaj od tych drzew jeszcze.
Zobaczył, płynął za żywcem, zatrzymał się, później znowu płynął i walnął. Fajna akcja.
Dawaj tą gumę, bo mi ona będzie bardziej potrzebna.
Co mówisz?
Gumę to dawaj.
To wiesz, bo ja i takiej już nie używam.
Na ten zestaw to go wczoraj śrubę wkręciłem.
To ładnie będzie. Dawaj. Jeszcze, że głęboko to trudny hol, nie? Trzeba dużo go pompować. No wyjdzie zaraz może. Nie, zawraca się.
No, widzę, że nabierasz wprawy.
Patrz.
To już nie ma, wiesz, to już nie, nawet nie to co pierwsza.
Patrz, jak pięknie.
Nie łowiłem nigdy na ten dziwny kołowrotek.
Co? Wyjdzie teraz, o. Czekaj, żebym go nagrał. Ładnie jak wyjdzie. Wyjdzie teraz? Chyba wyjdzie. Nie, nie wyjdzie jeszcze.
O, wyjdzie. O kurde, dobra ryba. Ogon już ma, patrz. Jest dobra ryba bardzo. A nie wiem, nie wiem.
No dwuja.
Dwuja z plusem, co tam jest? Jest taka większa od mojej na pewno. Co?
Brawo.
Brawo, brawo. Co, kończyć nagrywanie?
Nie, no.
Nie, możesz do końca.
Nie, piękna ryba.
Nie no, ale zdecydowanie ci lepiej idzie niż ostatnio. <laughs> Teraz bach, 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 bach. Jest, zobacz.
To jak, ile jej daję?
O kur...
Ja bym jej dał 2,5.
No, mały łeb ma, może ma dwa, ma pojebie.
2 ma?
Nie ma.
Nie, może, nie, ma 2.
Zaliczymy ci, to nie
Nie, no, no ile ma, tyle ma. Mały łepek ma.
Jak mi zaliczyli, to tobie na pewno.
Nie no.
To jest też dobra ryba.
Zrób tam fotki jakieś.
Dobra.
Musisz sobie na bok przełączyć na ten.